Witam Was niezwykle serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na prostą do zrobienia i szybką, ale niezwykle smaczną i aromatyczną surówkę francuską z marchewki i cieciorki. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba, a surówka posmakuje. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Tutaj przygotowany mam pół kilograma obranej marchewki. Marchewkę możecie zetrzeć na mandolinie i tak pokrojoną marchewkę kroję w cieniutkie paseczki. Jeżeli macie specjalną przystawkę do mandoliny, która Wam na taki kształt marchewkę zetrze, będzie Wam dużo łatwiej. Ja uważam, że ten sposób, w którym ja to robię, jest również dość szybki i łatwy. Wcale nie zajmuje tak dużo czasu. Pokrojoną w ten sposób marchewkę przekładam do dużej miski. Marchewkę również jak najbardziej możecie zetrzeć na tarce o grubych oczkach. Też będzie smaczna. Do marchewki dodaję puszkę odsączonej z soku i wypłukanej cieciorki. Trzy zielone cebulki drobno pokroję. Możecie również zamiast zielonej cebulki dodać szczypiorek. Garść natki pietruszki posiekam i zioła dodaję do marchewki. Wszystkie składniki lekko wymieszam. Sałatkę na chwilę odłożę na bok i zajmę się przygotowaniem do niej sosu. Do szklaneczki wlewam trzy łyżki oliwy z oliwek. Dodam tak około dwie łyżki soku z cytryny. Dodam dwie łyżki miodu. Jedną łyżkę musztardy. I dodam również tak około jednej łyżeczki zmielonego kopru włoskiego. Na koniec doprawiam pieprzem i solą do smaku. Dobrze wymieszam. I tak przygotowanym sosem polewam moją sałatkę. Sałatkę dobrze wymieszam. I tak oto ta pyszna, zdrowa i aromatyczna surówka francuska z marchewki jest gotowa. Pachnie przepięknie, naprawdę bardzo Wam ją polecam. Jest smaczna i prosta do zrobienia. Jako dodatek do obiadu lub danie samo w sobie. Ja dziękuję Wam serdecznie za wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie. Pa!